Tam jest wejście na dworzec, a tu wylądował helikopter lotniczego pogotowia ratunkowego. Moi drodzy, za mną wjeżdża klasyka polskich torów, czyli E N pięćdziesiąt siedem. I ten kibelek jedzie do Otwocka, E N pięćdziesiąt siedem siedemnaście dziewięćdziesiąt sześć. I też bardzo przyjemny widok, bo pociąg podmiejski na torach dalekobieżnych. Błonie Otwock, druga jednostka E N pięćdziesiąt siedem dziewięć trzy pięć. Piękny widok. Najdłużej produkowany na świecie pociąg pasażerski. Intercity Sun. Już widzę, że jest podsyłany jeden wagon na końcu, albo nawet dwa. Co to za lokomotywa? E P zero siedem tysiąc jeden. Piękny widok siódemki na torach podmiejskich. Jest coś w tym takiego magicznego, niespotykanego. Właśnie dojrzeć pociąg dalekobieżny na torach podmiejskich. Tak, wygląda na to, że dwa wagony ostatnie są bez podróżnych i mamy ponownie zdeklasowaną jedynkę. Kilka dni temu na Śródmieściu widziałem trzy wagony, które były podsyłane ze składem Intercity Sun. Za mną jedzie Impuls dwa na S K M i to Europejczyk. Bardzo przyjemny stukot kół. Ruszył skład do Grodziska Mazowieckiego E N siedemdziesiąt jeden sto dwa oraz pomazany niestety E N siedemdziesiąt jeden sto pięć.
Podkowa Leśna Główna, Warszawska Kolej Dojazdowa, Ekspres Intercity Premium z Krakowa do Warszawy Wschodniej. Jak widzicie, E D dwieście pięćdziesiąt zero zero jeden jest jednak ode mnie trochę szybszy. Mamy także wjazd dziewiętnaście W E zero zero cztery oraz zero zero trzy. Mijanka Elfa oraz Flirta Starego i Koparka jeszcze. Linia S jeden. Skrócona trasa kończy bieg na Warszawie Zachodniej dwadzieścia siedem W E zero jedenaście, a za moimi plecami jest Pesa Dart E D sto sześćdziesiąt jeden zero zero osiem z Wrocławia do Ełku, gotowy do odjazdu.
Pozdrawiam również konduktora, który spojrzał na mnie tak, jakbym mu zjadł ostatnią czekoladkę. Opóźniona kilkanaście minut Alicja z pociągiem osobowym do Radomia Głównego. Jak widzicie, w zasadzie nic się nie zmieniło na starych peronach. Nie ma jeszcze połączenia kładki z peronem, przynajmniej otwartego. Jak widzicie, tam jeszcze jest jakaś praca do wykonania, a tymczasem melduje się Pendolino do Gdyni Głównej, opóźnione kilkanaście minut. Na tor pierwszy przy peronie szóstym wiedzie kolejne dziobaczysko.
Pociąg osobowy do Warszawa Wschodnia
A tymczasem dziobak z Gliwic do Gdyni wyrusza dalej. Następna stacja Warszawa Centralna. Znika nam Intercity Sun. Widok składki oczywiście. Rusza E D dwieście pięćdziesiąt zero szesnaście z Warszawy do Wrocławia.
Frekwencja jakieś pięćdziesiąt procent.
O przejście na peron czwarty. Za utrudnienie.
I proszę, mamy E W jako drugą jednostkę. Strasznie głośny skład Kolei Mazowieckich.
Pociąg osobowy
Trafił się E W sześćdziesiąt.
jedzie na tor dwudziesty przy
Ja go zawsze rozpoznaję po tych takich poziomych brązowych kreskach. Czy szarych, no. Zameldował się E P zero siedem trzy osiem dziewięć z T L K Pobrzeże. Jeden z najdłuższych pociągów w Polsce. P L K Pobrzeże odprawiony w dalszą drogę. I to był T L K osiemdziesiąt jeden sto czternaście.
Warszawa Śródmieście W K D jedzie na tor drugi przy peronie pierwszym.
Mamy także przejazd techniczny w okolicach peronu numer dziewięć, Impuls.
Pociąg Interregio ze stacji Warszawa Główna do stacji Łódź Fabryczna przez stację Grodzisk Mazowiecki, Żyrardów, Skierniewice, Rogów, Łódź Widzew jedzie.
Dzisiaj jest zaskakująco cicho na Zachodniej. Brak pracowników, nie odbywają się żadne prace. Troszkę tajemniczo. Pociąg Interregio z Warszawy Głównej do Łodzi Fabrycznej. E N pięćdziesiąt siedem, jedna jednostka.
Ruch pociągów podmiejskich został wstrzymany. Ktoś rzucił się pod pociąg, który jechał w kierunku zachodnim. Zaraz Wam pokażę z daleka, jak to wygląda. Jak widzicie, stoi flirt, do którego dobiega kilkudziesięciu strażaków. Z relacji, którą usłyszałem, tak na szybko, jakiś człowiek stanął przed pociągiem, rozłożył ręce i póki co żyje, ma zmiażdżoną nogę i właśnie wstrzymał pociągi i utrudnił życie tak naprawdę wielu tysiącom osób. To miał być zwykły odcinek, na którym będę pokazywać pociągi, ale jak widzicie, tutaj grupa ratowników medycznych i strażak zmierza na miejsce wypadku. Wypadku z własnej woli. Zapewne zbliżają się również samochody karetki, pogotowia i policji, bo coś słyszałem. O, i nawet straż pożarna. Ja oczywiście na miejsce nie będę szedł, bo ono znajduje się już za peronami. Jak widzicie, warszawska kolej dojazdowa nadal jeździ, bo to nie jest ten tor. Coraz więcej służb dostaje się na miejsce i nastąpił mały paraliż, albo coraz większy z każdą minutą na linii podmiejskiej. Ruch jest częściowo przywracany dzięki rozkazom specjalnym. Opóźniona A K M K do Warszawy Wschodniej, która później pojedzie do Warki, już ruszyła. Jak widzicie, jeden z panów pracowników kolei jest między peronami, no bo to jest taka wyjątkowa sytuacja i on jest osobą, która tam może teraz tak naprawdę być. Poza tym ma kamizelkę i tak dalej. Co ja mogę więcej powiedzieć? Tragiczna sytuacja. Samobójca na torach, który wykorzystuje w tym momencie służby, które mogą być potrzebne gdzie indziej, gdzie wydarzył się tak naprawdę nieszczęśliwy wypadek. Tymczasem kolejni strażacy i ratownicy medyczni zmierzają na miejsce.
I oczywiście ta A K M-ka teraz będzie jechać bardzo powoli obok miejsca wypadku. Obok miejsca wypadku, w którym uczestniczył Flirt E R sto sześćdziesiąt i w tym miejscu też wielkie współczucie dla maszynisty, który <clears throat> prowadził ten pociąg, bo za każdym razem takie spotkanie z człowiekiem to jest ogromna trauma.